Cześć! Dzisiaj będę robić fajne party, takie jakby part dwa, part jeden i tam jeszcze part ileś tam. I mogę teraz do ciebie zrobić. No i jeszcze wam muszę powiedzieć, że jestem sexy. <laughs> O Jezu.
To zapraszamy do oglądania.
Nudzi mi się.
Kinga, teraz może chodźmy na śniadanie, bo już zgotowałam.
Ech, po co? Mi się już nie chce iść.
Czemu? Ja, ja bardzo cię lubię. Przecież nie chcę sama siedzieć.
No okej, przecież ja się nudzę, to jak? Ja, ja właśnie jestem wolna.
Chodź na rączki, mam dla ciebie niespodziankę.
Co ona robi? Nie, nie to wspomnienie. Nie, jak fajnie! Dobra, ja jestem tym szczęśliwa, możesz iść. Ech, nie, ja pamiętam, jak moja mama mnie podrzucała. Ech, ale te wspomnienia bardzo wzruszająco wyglądają.
Przepraszam, to nie było w opisie. Ja bardzo was przepraszam, ale nie mogę bardzo głośno mówić, bo to tak ryczy na samym dole, że tego to widzowie.